Pierwsze.
Ujęcie pierwsze, scena pierwsza.
Klapsik. Dzisiejszy tytuł was nie myli. To jest ostatni film, który wrzucam na YouTube'a.
Dlaczego?
Długo się nad tym zastanawiałem i data pierwszego kwietnia to jest taki czas dla mnie bardzo wyjątkowy. Ty, kolega. No. Ciebie to chyba p***ało. Przecież ty żadnych filmów żeś nie nagrał. No ale jak to nie nagrał? Przecież ja nagrałem. Twoja kariera dopiero się zaczyna. No ale zobacz, no dawaj, powiedz mi prawdę. No ale jaką prawdę? No dobra. No jeszcze będą filmy, no. I taka jest prawda. Okej. Okay. <laughs> Ale jestem aktor. <laughs> Ale gówno, jak wszystkie treści. No wiecie. Pądzik, powiedz. Pan cię żartował? Panie żartował. Filmu będzie jeszcze dużo. Na pewno nie jeden. A to jest tylko prima aprilis. <laughs> Tak, prima aprilis, prima aprilis. No, więc żartowałem. Już nie wiem ile razy powiedziałem. Czekajcie na kolejne filmy, bo będzie warto. Yo! No i życzę miłego oglądania i wesołych świąt. Czy wiesz, gdzie kończy się dobra zabawa? Ano, w miejscu, w którym musisz ponieść jej konsekwencje. No, niestety, ale to jest prawda. W poprzednim odcinku trening na torze zakończył się niezbyt ciekawie, no bo jak widzicie, kompot niestety nie był w stanie poruszać się o własnych siłach, a to wszystko było spowodowane tym, że był delikatny kiss the wall. Natomiast kompot musi być zdatny do jazdy, więc zabraliśmy się za naprawy, które w większości były mechaniczne, choć nie zabrakło również tych wizualnych, takich jak zdrapywanie tej niebieskiej naklejki. Ja nazywam się Rafalski, a dzisiejszy odcinek jest poświęcony sto procent właśnie temu kompotowi. Dlatego nie przedłużając, zapraszam do oglądania i życzę miłego seansu. Dlaczego jest ta folia? Generalnie poprzedni właściciel nakleił ją tutaj z racji tego, że samochód był troszeczkę zardzewiały, a lakier z maski po prostu odpadał, więc teraz nadszedł ten moment, żeby w końcu tą folię ściągnąć. Ja się cieszę w sumie, bo przestałem się właśnie aktualnie cieszyć, bo <laughs> kurna, to będzie tak ciężko schodzić. To naprawdę będzie ciężko schodziło.
Widać skupienie na twarzy.
Muszę założyć swoje okulary. Kiedyś jak miałem zajęcia z chemii, bo byłem na biochemię, w sensie oczywiście to były korepetycje, co nie? Siedziałem na takich jednych zajęciach, no i prowadziła je y, studentka. A ja w momencie jak się skupiam, to przeważnie robię taką minę. I w sumie nie wiem dlaczego to powiedziałem, ale to jakieś tak chyba biłem do tego właśnie, że mina skupienia. No ale miałem taką minę i dziewczyna biedna się zestresowała, bo myślała, że się jakoś, nie wiem, że ja jej nie lubię czy coś, a ja po prostu starałem się skupić. I wyszło tak, że nie zapamiętałem, więc chyba nie za dobrze. Nie chce mi się już tego robić.
Może jakbyś podgrzał, to by szło lepiej.
Może. No i dwa tygodnie później wziąłem opalarkę i elegancko, bez problemu ściągnąłem tą naklejkę. Dobra, weźmy maskę, w sumie może będzie łatwiej. Ta maska w najlepszym stanie też nie jest. Swoje lata świetności ma już na pewno ze sobą.
Dobra, po godzinach walki ogólnie udało się ściągnąć farbę nawet z tego autka. I wydaje mi się, że to już musiało być w sumie, patrzcie, malowane, bo tutaj wychodzi taki zielony kolor. No i ten zielony kolor nie jest przypadkowy. Ogólnie jak się później okazało, kompot musiał być delikatnie bity w przód, przez co ma minimalnie przestawioną geometrię. No i właśnie przez tą szkodę lewe koło wystaje bardziej od prawego, o czym mówiłem w tym poprzednim filmie. Ale wracając do tematu, nie bez powodu zobaczcie tutaj mojego starego kompota, z którego przerzucimy trochę gratów, takich jak na przykład kiera, magiel i jakieś drobne pierdółki. No dobra, to co, Krzysiek, ty, ty działasz z tym maglem, a ja sobie przekładam graty. No wiesz, no to na mnie to nie patrz. Znaczy możesz patrzeć jak chcesz, nie zabraniam, nie?
Wolę patrzeć na kompakta.
Tym bardziej, że mam nową koszulkę O M C. E? Elegancka. Ostatnio robiona. Tadam.
One man crew.
One man crew.
Ej, to mi się akurat podoba.
Siedzi, nie?
Fajne.
Podoba mi się ten, ten słowo, no.
Ale jeszcze? No, to jest taka jednoosobowa ekipa. No to co, to działamy w takim razie. Dużo grat. I może tym się odkręci? Uuu. Ho! Ho! Poszło jak złe. Tu jest chyba tylko jedna śruba w tych kierownicach wszystkich. O, <laughs> poszło. Ta kiera idzie do kompota tamtego, a ta kiera idzie tutaj. Ale śmiesznie siedzi. Ej, ale w sumie fajna taka malutka. Ale dla mnie trochę zbyt płaska. Zakręcamy i robimy zaraz szybko przekładkę. Pracę nad kompotem zaczynamy od zamontowania bash bara, który ma zabezpieczyć chłodnicę przed następnym wyjazdem na tor, gdzie można po prostu w coś wjechać i uszkodzić auto od spodu. No i wtedy nie będzie większych jakichś tam strat materialnych, tak jak tutaj było, no bo wiecie, bash bar chroni tą chłodnicę przed uszkodzeniami. Jezu, jak to strasznie wygląda od tej strony. Bo ogólnie, to zobaczcie, tutaj niby jest wszystko takie zażegane, to się mówi, ale jakaś była uszczelka robiona i cieknie cały czas skądś olej, przez co ten silnik jest taki brudny i brzydki i w sumie fajnie byłoby go jakoś wyczyścić.
Wiesz co, no to tak, podstawę filtrową już, już uszczelniłem.
No.
Może być, że jeszcze z miski leci, nie? Tutaj też był temat, że odma była trochę popękana, w sensie, że te, te wszystkie przewody, które tam na górze były, były popękane, to wszystko powymieniałem już wcześniej.
No.
Stamtąd też mogło się lać. Więc wiesz, tak, trzeba to obczyścić, będzie na...
Czyli w sumie plus jest taki, że przynajmniej zakonserwowane.
Tak.
I nie będzie rdzewieć. Ogólnie po podniesieniu auta zauważyłem, że jest ono dobrze zakonserwowane przez cieknący olej zmieszany z kurzem, a że stanowisko pracy musi być czyste, czytaj silnik, to zabrałem się najpierw za ogarnięcie tego całego syfu. Jak to pięknie czyści! Ogólnie no jedni by powiedzieli, po co to robić, w sumie skoro jest ten syf, to niech tam się dalej wszystko, wiecie, konserwuje. Ale jakoś tak mi to po prostu przeszkadzało, trochę mnie to gryzło. No więc zabrałem się za sprzątanie standardowo. No ja w takich czystych ubraniach. O, dziękuję. O, piękniej. No dobra, ja sobie czyszczę. Takie same? No jest to lajcik. Ale tu było smaru dużo.
Teraz to będzie rdzewieć. Ale przynajmniej będzie ładnie wyglądać. Na, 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 na. W momencie, gdy ja odkręcam przednią belkę zderzaka, Krzychu zajmuje się wymianą magla, montażem short shiftera i ustawieniem kilku tam pierdółek, żeby no mechanicznie wszystko się zgrywało, co nie? Dobra, siedzi trzynastka, jedziemy. Jestem mechanik. Zeszło tak ładnie. Szybciutko.
Patrzyłeś, jak ten bashbar pasuje? Plug and play, czy...
On powinien być plug and play. Dobra, ogólnie to powiem wam, dlaczego w sumie zdjęliśmy tą belkę. To jest belka zderzaka. W to miejsce kupiłem bashbar. Bashbar to jest coś takiego, co bardzo fajnie chroni nam te wszystkie komponenty, które mamy. No, ja kupiłem trochę taki tańszy, bo w sumie one są dosyć drogie. Mam nadzieję, że zda w sumie egzamin, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ale ja zaczynam się cieszyć, bo będzie wyglądało, mam nadzieję, że to całkiem fajnie. Resztki znalazłem oponek, tutaj były. Zakładamy tutaj w tym momencie short shifter od Odessy. Bardzo dużo osób sobie go chwali i powiem wam, że jest genialny.
No jakoś musi.
Bardzo fajnie pasuje, bardzo fajnie siedzi, wygodnie się zmienia biegi i och, chodzą jak marzenie. Więc bardzo serdecznie polecam. <laughs> Automatic. Automatic. A mama mówiła, żebym się uczył, bo będę kopał rowy.
No tylko kopiesz sprzęgło.
A ja kopię sprzęgło. Ja cię, jakie to będzie fajne. I tutaj już nie ma mieszania bigosu. Znaczy trochę jest luz. Taki minimalny. Ale jaki to jest fajny ten shifterek. Co? Jest sztosem. Powiem wam, że naprawdę jest genialny. Ej, strasznie mi się podoba. Jest...
Siedział tak i zmieniał biegi.
No. Patrz, zmieniasz sobie palcem. Tak fajnie wskakuje. Oj, wstecz. <laughs> Ja pierdzielę. No i w tym momencie pamiętajcie, że akurat byliśmy podniesieni na jakieś około dwa metry na podnośniku i siedzieliśmy w aucie. To stąd moja taka reakcja. Ja tylko wstecznym, nie? <laughs> Się przestraszyłem. Montuję bashbar. Poszło. Elegancko. Ja osobiście bardzo się cieszę. Jeszcze się trochę jaram. W sumie trochę Mikołaj przyszedł w tym roku trochę później. Ej, to, to fajnie wygląda. M M G Motorsport. Dziwne. Ej, co jest? Nie, czy to trzeba wyciąć? Mocowanie zderzaka trzeba odkręcić. Dobra.
Nie sprawdziłem tego wcześniej, czy pasuje i jest fuck up.
Mm.
Trzeba zamówić na jutro rano drugi. Chyba że zamontujemy ten elektryk, co miałeś z przodu i na tym elektryku będziesz śmigał.
Bez kitu. No. Może być, a to będzie działać?
No, musi.
Ale czekaj, bo to jest od chłodnicy?
Tak, tak, chłodnicy wody, no.
Ale to jest też ten, co, co ja rozwaliłem?
Tak.
A.
Za drugim razem.
A, no, no bo dwa w sumie rozwaliłem. Zdarza się, co zrobić? Shit happens. No dobra, więc teraz w sumie ten nadszedł legendarny moment. E, zapomniałem odkręcić śrubkę. Się zastanawiałem, czemu to nie wchodzi. Ty, to może to by weszło wcześniej. Bez ściągania. Ja. Całe moje życie tak wygląda. Całe moje życie. Pięknie siedzi. Fajnie to się prezentuje. Teraz z ciekawości zobaczę, czy to, czy to faktycznie mi... Nie, tak czy siak to by kolidowało. No, czyli jednak dobrze, że to odkręciłem. Okej. No to teraz pozostało, słuchajcie, tylko to wszystko skręcić i sprawdzić, czy to w ogóle będzie działać. Mam nadzieję, że będzie działać. Musi działać. Podkładka i śrubeczka. Patrz, Krzysiek, jak elegancko.
Kurczę, teraz to zaczyna wyglądać jak driftuwa.
Dobrze, wszystko jest w porządku.
No i jak widzicie, bashbar został już zamontowany. Ogólnie będę musiał jeszcze zamówić takie szybko złączki do montażu zderzaka, ale na ten moment trzeba sobie radzić bez takich akcesoriów, dlatego z pomocą przychodzą trytytki.
Znaczy, to na pewno nie będzie ten zderzak, który będzie miał te zapinki.
Dlaczego? Nie może być inny. Nie przewiduję, żeby kupować właśnie kolejnego zderzaka. <laughs> Nie no, bo słuchaj, ja teraz będę robił tak, że ja na tor będę go zdejmował. O.
To trzeba go jakoś zatrytkować.
To co, przymierzamy od razu?
No pewnie, że tak. Nie?
Ja pierdzielę, jaka tragedia. Trzeba tu będzie jakoś grzać chyba i naciągać, żeby to lepiej pasowało.
Nie, to tak musi pasować.
Mówisz?
Tak, to, to, to takie są chińskie zderzaki. Dzień dobry. Normalnie tutaj, wiesz, na potrzeby na razie, wiesz, szybkiej akcji to tutaj trytki. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
A to co mówisz, żeby złapać dookoła?
Nie, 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 tu, tutaj, tędy. Tędy. I nie założymy listw, albo spróbujemy założyć te listwy.
A, tędy.
Zobaczymy, jak to będzie siadać, nie?
Dobra, to najpierw ten chłodnicę.
E, poczekaj, te są trochę... Damy tutaj jedna, druga trytka. Zobaczymy, czy on się w ogóle będzie włączał, nie?
Dobra.
Ale mam nadzieję, że raczej tak. Damy tu dwie trytki na te otwory, tak jak tutaj są i, i będzie dobrze, nie? Tu jest otwór? Jest otwór, no. Jest. Tutaj jeszcze tu na dół, tu na dół i, i będzie gitara. Lepiej, żeby on tak w sumie luźno wisiał, wiesz. Eee, jak coś się stanie, to wiesz, to on po prostu na bok się przechyli i tyle.
No tak, tak, teraz mi przekonał. No, też prawda.
Będzie git.
Kurna, cały samochód na trytytki. W sumie to się nawet całkiem dobrze trzyma.
Wygląda solidnie.
Wygląda jak gówno. Strasznie wygląda.
Dobra, z daleka nie jest tak źle, ale z bliska jest tragicznie. No, moi drodzy, zderzak na pierwszy rzut oka wydawał się być ok. Ale z racji tego, że jest to produkcja chińska, no to niestety ma więcej fal niż nasze polskie morze jesienią, więc kurczę, no z tym też będę próbował sobie w jakiś sposób radzić. Kiedyś. Kiedyś na pewno. Teraz jest pięknie. Tragedia. Ja pierdolę, normalnie faluje jak tłum na Narodowym.
Ojejku. No dobra, załóż to, to będzie lepiej.
Ej, ale czekajcie, bo jeszcze jest w sumie lip, to może będzie z tym tym ładniej wyglądał. Też chińskie, to ciekawe jak to będzie w ogóle prezentować. Wow, dokładka jeszcze gorzej.
Z tym akurat nie będzie problemu, bo to trzeba dobrze stosować, po prostu przycisnąć i, i wkręciki i wiesz.
No.
To mi akurat się ta dokładka podoba.
Ale plusy w sumie są takie, że nawet jak się to po prostu rozpierdzieli, to nie będzie tego aż tak bardzo szkoda. Tak myślę.
No nie, no nie, no nie, za, nie za taki hajs.
No.
<laughs> Ale do, dokładka akurat spoko.
To jest próba na... No dobra. Ogólnie to plan jest dalszy taki, że w sumie kończymy samochód. No wiecie, no ja lubię, jak coś jest dobrze zrobione, złapane na trytytki na przykład, więc tak sobie pomyślałem, że w sumie ten zderzak można byłoby tak naprawdę podgrzać i opalarką tutaj ładnie, elegancko najpierw spowodować, żeby on po prostu żeby był prosty. O, tu tragedia. Tutaj te fale trzeba będzie zlikwidować i tu przede wszystkim w tym miejscu ten zderzak strasznie odstaje. Więc ogólnie to też trzeba będzie tutaj po prostu sobie opalarką polecieć. Ale słuchajcie, ważne jest to, żeby przynajmniej na ten moment jeździło, żeby to przynajmniej wyglądało jakkolwiek. On jeszcze nie wie, ale w tym filmie to nie koniec przeróbek. No więc, moi drodzy, w sumie dawno żeśmy się nie widzieli. Dla was to było pewnie kilka sekund, a dla mnie to było chyba ze dwa tygodnie. Natomiast w końcu już kompot jeden i kompot drugi są u mnie na działce, czyli w miejscu, w którym w sumie żeśmy te przygody z YouTube'em zaczynali. No i będzie ciekawy bardzo czas, ponieważ tak sobie też pomyślałem ogólnie, że chciałbym zrobić z tego taką siedzibę O M C. Ale to było fajne. Ale oczywiście nie mam pieniędzy na to. Znaczy może by się znalazło coś, ale to było fajne takie mieć. Na przykład taki elegancki ten garaż z ładnymi światełkami. Tam miejsce, gdzie mógłbym malować ten samochód. Fajne to by było. Chcielibyście coś takiego obejrzeć? Ja bym w sumie chciał coś takiego zrobić.
Sponsorzy, odzywajcie się.
Tak. <laughs> Dobra, plany są takie. Na pewno maska. Czyli w sumie trzeba podnieść maskę do góry i najpierw rozbierzemy ją od spodu. Zdejmiemy tam to poszycie całe, bo zaraz wam pokażę ogólnie w jakim stanie jest ta maska. No biała to ona jest teraz, powiedzmy, ale wcześniej miała inny kolor.
Najpierw trzeba zdjąć to. To jest pewnie jakiś zatrzysk. Generalnie to ja nie jestem zbyt dobry w takie rzeczy, ale to robię, nie? O. Dobra, jedno trzeba było zerwać. Co mi się podoba nawet całkiem ta maska, to może byśmy tego nie robili. O, to są takie miejsca na przykład. No i to... O, to już w sumie nie wygląda zbyt dobrze. Się nazbierało tego badziewia. A musimy pamiętać o tym, że to będzie samochód, którym ja będę jeździł przynajmniej w tym sezonie. Więc no, jakoś to trzeba zrobić, żeby to ładnie wyglądało. Ale zaraz weźmiemy sobie wkrętareczkę i przy pomocy wkrętareczki to ładnie wyczyścimy. Ale najpierw łyk kawusi. Ogólnie tą wiatę robiłem razem z, ze swoim ojcem. Z racji tego, że robię tutaj te samochody, to może byśmy w sumie jakąś taką małą metamorfozę zrobili. No i wtedy byłaby opcja taka, żeby wam ponagrywać coś tego typu. Więc jakbyście chcieli taką metamorfozę zobaczyć, no to po prostu może zrobimy taką metamorfozę. To będzie jeden chyba z gorszych odcinków, bo wyszedłem po prostu z wprawy. Autentycznie. Jak dwa tygodnie się nie nagrywa, no to tak można właściwie. Jest ciężka rzecz. Ty, ale jak tutaj jest dużo szpachli nawalone. Patrz, jest blacha, widać zielony kolor, w sensie widać podkład, potem jakąś szpachlę i potem no znowu.
Aż mi się Honda przypomina.
<laughs> Piękne rzeczy. Jakie to skarby można odkryć. Dobra, wpadłem teraz na taki pomysł, żeby w sumie wziąć właśnie takie dłuto i to wszystko sobie ładnie wyciągnąć. Dlaczego ja to robię? Zadacie mi pytanie. Rafalski się p***ał. A ja odpowiem, oczywiście, że tak. Ale ja na przykład mam coś takiego, że ja po prostu lubię, żeby te samochody, nawet jak są gruzami, żeby one przynajmniej jakkolwiek się fajnie prezentowały, co nie? Kurna mać. No i właśnie dlatego jestem umówiony na naprawę blacharską z kompotem. Ja tego nie będę robił, ale to będzie robił Tiki ogólnie, czyli Bartek. Więc to też będzie w następnych odcinkach, dlatego że ten samochód ma nie dość, że jeździć, to jeszcze ma cieszyć właściciela, niekoniecznie jego portfel. Dobra, chyba wezmę diaksa i może to diaksem jakoś będę czyścił.
Myślałem, że cioł.
Nie, jeszcze nie. Ty, no bo zobacz, to jest w sumie wszystko. W sensie dobrze chyba widzę, nie? Że jak tu jest ten rowek, to nie powinien być taki zaklejony. No bo tu jest jakaś... No tak, tutaj jest szpachli nawalone. Czy to fabrycznie tak jest?
Myślę, że nasi tu byli.
Myślisz? Ale zobacz, jak to ładnie w sumie wygląda. To może fabrycznie tak siedzi taka szpachla.
A ja to w sumie psuję to, co fabryka zrobiła. Nie? Ogólnie tutaj jednak to coś, co staram się aktualnie wydłubać, chyba jest bardziej potrzebnym cosiem, bo jest to taka specjalna szpachla, którą się nakłada na łączenia blachy. Lepiej by było, gdyby ona sobie tam w spokoju została, ale że tego nie wiedziałem, to już do końca ją z jednej strony zdrapałem, a z drugiej po prostu już zaoszczędzę sobie tam kłopotów, co nie? Więc generalnie yy, no te, tak nie róbcie w domu, bo tego nie można. Dobra, to patrzcie teraz. Patrzcie teraz, zaraz coś przyniosę. Ryobi. Tyle. No, więc zobaczcie, ogólnie mamy teraz zmianę sprzętu, bo wcześniej korzystałem z szlifierki oscylacyjnej, która no niestety, ale nie daje sobie rady z tym, jaka ilość jest tutaj tego całego czegoś. Nie wiem ogólnie, czy to jest szpachla, czy to nie jest szpachla, ale wydaje mi się, że to jest po prostu podkład, który został bardzo ładnie pomalowany na zielony lakier, więc generalnie potwierdza się teza taka, że kompot musiał być wcześniej ciapnięty gdzieś, jakoś przesunięty, no bo patrzcie. Ogólnie zaczęło pękać tu, kiedyś, nie teraz, tylko wcześniej, to łączenie, ten spaw, co nie? Też na przykład można zauważyć, że tu jest troszeczkę krzywo, ten cały boczek jest tak jakby, no na przykład jakbyśmy spojrzeli sobie w drugą stronę, to ten jest ładniutki, elegancki, a ten jest taki trochę jakby robiony, no, mimo wszystko gdzieś tam tutaj widać. No, tu był też kielich pęknięty. Więc na pewno to było wymieniane. Ten przód na pewno jest tutaj nieoryginalny, był zielony, a z racji tego, że ja lubię mieć po prostu dobrze rzeczy ogarnięte, żeby wszystko się ładnie, fajnie prezentowało, pomimo tego, że to jest gruz i że jest szansa taka, że go gdzieś tam rozwalę, no to najpierw będę musiał bezsensownie wydać kasę i czas, pracę na to, żeby ładnie wyglądał. Rozkręcanie tej maski i ściąganie z niej tych kilku warstw farby, podkładu i szpachli nie było najlepszym pomysłem. A dlaczego dokładnie, no to już dowiecie się w dalszej części materiału. No i dobra, moi drodzy, to jest gruz, ale to będzie taki, wiecie, Gruz Royce. Co nie, jak jest Rolls Royce, to będzie Gruz Royce. Czyli po prostu bardziej taki kulturalny gruzik. No i w związku z tym, że to ma być taki bardzo kulturalny gruz, no to chcę, żeby on po prostu ładnie wyglądał, co nie? No żeby odwracał głowy nie tylko z obrzydzenia, ale też, wiecie, no z zadowolenia. Z drugiej strony nie wszystko w sumie, co robimy, musi mieć sens. Jeżeli coś daje radochę, no to po prostu ma to sens. Sens jest po prostu taki, żeby trwonić pieniądze. Ale jak już przy tych pieniądzach jesteśmy, No to moi drodzy, słuchajcie. Sklep, o tym już mówiłem, o koszulkach, a jeszcze idą bluzy, więc yy, też bluzy będą. Wiecie co robić. Kupcie koszulkę, zostawcie suba na kanale. I to też jest fajna opcja, bo też jesteście częścią całego tego projektu O M C. A, no i słuchajcie, generalnie ja też z racji tego, że jakieś tam filmy już produkuję od pewnego czasu, no to mam też fanów. Osoby, które mają podobne zainteresowania i są bardzo, bardzo zdolne. To, co trzymam w ręku, to jest model, który był wykonany ręcznie. On jest full total ręcznie malowany przez takiego jednego ziomka, którego możecie znaleźć na Instagramie pod pseudonimem Psocik sto dwadzieścia cztery chyba, jeżeli dobrze pamiętam. Ziomek się zajmuje właśnie robieniem takich samochodów, więc jeżeli dzielicie jego pasję, no to zapraszam was do niego na profil. Będzie mógł wam pomóc w razie czego z wyprodukowaniem takiego samochodzika albo jakiegoś innego modelu. Jeżeli wy macie swój samochód, na przykład już fajny, taki skończony, zrobiony, no to wyobraźcie sobie taki, taką sytuację. Jesteście wy, wasz samochód i jesteście razem na zlocie, nie? A w środku waszego samochodu jest taki mini samochodzik. No i to fajnie by w sumie wyglądało, jakbyś się tak wystawił samochód, nie Łukasz?
No świetnie.
No, więc warto skorzystać z usług Kuby, jeżeli chcecie po prostu się wyróżnić na jakimś zlocie albo macie projekt, który chcielibyście no, w jakiś sposób pokazać. Dziękuję. Jeszcze chwila, bo zapomniałem. Ten samochód możecie zapamiętać w swojej głowie i na razie więcej tajemnic wam nie będę zdradzał. Dziękuję. No więc jest elegancko. Słuchajcie, aktualnie musiałem zdjąć tą maskę, bo teraz trzeba będzie ją dalej wyszlifować. Tam takie pierdółki, które gdzieś tam zostały powiedzmy do zrobienia. No i teraz muszę się wam do czegoś przyznać. Oczywiście trochę się pospieszyłem z wymianą tej maski, albo właściwie z rozbieraniem tej maski, ale w momencie, gdy podejmowałem tą decyzję, to na dworze było jakieś dwanaście stopni ciepła i pogoda nie zapowiadała tego, że będzie warun do jazdy. W związku z czym aktualnie muszę zrobić małą podmiankę. A dokładniej muszę tą maskę założyć na tego kompota, żeby ten kompot mógł być niejeżdżący, żeby naprawić właśnie to, co tam popsułem ostatnio, żeby mógł dokładnie tym kompotem jeździć. Wiecie, o co chodzi? No więc, żeby was tym nie zanudzać, ja zrobię sobie to wszystko za kamerami, a wy teraz łapcie mały powrót do przyszłości.
No więc jak widzicie, moi drodzy, kompot jest już jeżdżący. Trochę było roboty, trochę naknociłem, napsułem, więc ogólnie następne rzeczy będzie robił profesjonalista, bo ja chyba jednak się do tego nie nadaję. Natomiast mam nadzieję, że podobał wam się ten materiał. Jeżeli tak, no to wiecie co robić. Wpadajcie też do mnie na Instagrama. Tam możecie zamówić sobie koszulki, o których mówiliśmy e, wcześniej w trakcie tego filmu. Będzie mi bardzo miło, jeżeli będziecie chcieli po prostu wesprzeć naszą skromną ekipę w tym, co robimy dla was. Dzięki bardzo i widzimy się w następnym odcinku. Pozdro.